Didaskalia Joanny Bagrij to podcast o pisaniu książek, rozwoju warsztatu pisarskiego i przełamywaniu pisarskich trudności. Jeśli marzysz o wydaniu powieści, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Jestem autorką kryminałów, prowadzę bloga pisarskiego Born to Create. Zapraszam serdecznie. Odcinek drugi. Jak wydać własną książkę krok po kroku. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Didaskalia Joanny Bagrij. Dzisiaj zmierzymy się z tematem wydania własnej książki. Jest to kwestia, która jako pierwsza interesuje debiutantów i osoby, które napisały już własną powieść i chciałyby ją wprowadzić na rynek książki. I w ramach tego odcinka zastanowimy się nad takimi kwestiami jak to, czy warto wydać powieść samodzielnie, czy z wydawcą, jakie są modele finansowania wydania powieści, na co należy zwrócić uwagę w umowie wydawniczej. Oprócz tego przejdziemy również ogólnie przez proces korekty i redakcji książki, jaki mamy wpływ na wybór okładki i jakie działania marketingowe oferuje nam wydawca, albo jakie działania marketingowe samodzielnie powinniśmy podjąć, wydając książkę. Na końcu czekają nas kwestie związane z premierą, spotkaniami autorskimi. Opowiem Ci, ile to trwało w przypadku moich powieści, ile trwał cały proces wydania książki w przypadku moich powieści i postaram się zwrócić uwagę na takie pułapki, czy może też takie kwestie problematyczne, trudne na poszczególnych etapach procesu wydania książki, żebyś mógł się do tego przygotować, żebyś wiedział, z czym będziesz musiał się zmierzyć w tej trudnej drodze zaistnienia na rynku książki. No to co? Startujemy. Pierwszy etap procesu wydania książki jest to podjęcie decyzji, czy wydajemy tą książkę samodzielnie, czy z wydawnictwem. I wspominam o tym tutaj, dlatego że obecnie na rynku działają takie firmy, które zajmują się self-publishingiem, czyli oferują po prostu wprowadzenie naszego dzieła na rynek bez względu na to, jakie to dzieło jest, o jakiej jest tematyce i też nie przeprowadzają takiej analizy, czy nasza książka się sprzeda, czy trafi w gusta odbiorców. Po prostu działa to na takiej zasadzie, że pisarz płaci za wydanie książki, za poszczególne też działania, które wchodzą w skład procesu wydania książki i te firmy to wszystko za nas realizują. Ewentualnie my jako pisarze możemy wcielić się w rolę przedsiębiorcy, który wprowadza nowy produkt na rynek, czyli po prostu naszą własną książkę. I wtedy, jeżeli się zdecydujemy na taką opcję, to będziemy mieli bardzo dużo decyzji do podjęcia, bo trzeba będzie się zastanowić nad tym, czy chcemy, żeby książka przeszła korektę, redakcję, znaleźć osobę, która się tym zajmie, następnie zająć się zaprojektowaniem okładki, zlecić to grafikowi, później znaleźć drukarnię i tak dalej, i tak dalej, aż do wprowadzenia tej książki na rynek, umowy z księgarniami, umowy z dystrybutorami. Nad tym tak w skrócie wygląda właśnie wydanie książki samodzielnie bez wydawcy, że albo po prostu sami się zajmujemy poszczególnymi etapami, albo oddajemy to w ręce firmy self-publishingowej, która część działań za nas tutaj przyjmuje, natomiast w tej opcji tak czy siak my ponosimy 100% ryzyko, ponosimy koszty, czyli po prostu płacimy i ktoś nam tą książkę wydaje, tą książkę wprowadza na rynek. Jeżeli natomiast decydujemy się na wydanie książki z wydawnictwem, wtedy czekamy na odpowiedź od wydawnictwa, czy zdecyduje się wydać naszą książkę i w ramach tego wydawca wtedy przyjmuje od nas dzieło i zajmuje się wszystkimi etapami procesu wydania książki, więc wtedy na naszej głowie jest tylko to, żeby sprawdzić poprawki po korekcie autorskiej, ewentualnie wnieść swoje uwagi co do okładki, natomiast pozostałe kwestie tak naprawdę są poza naszą decyzyjnością, czyli nie mamy wpływu na nakład, na cenę książki, tą okładkową, więc z jednej strony tutaj też często nie ponosimy wysokich kosztów związanych z wprowadzeniem książki na rynek, bo to też zależy od modeli finansowania i umowy wydawniczej. Natomiast też to oczywiście musimy mieć na uwadze, że wtedy mamy niższe przychody z wydania takiej książki, mamy niższą prowizję. Z tym się po prostu wiąże mniejsze nasze ryzyko finansowe, a większe ryzyko finansowe wydawcy. Wydawca chce mieć większą kontrolę nad tym całym procesem, więc też ma większą decyzyjność. Self-publishing nie cieszy się dobrą opinią na rynku książki, na rynku wydawniczym z kilku prostych powodów. Pierwszy powód jest taki, że firmy self-publishingowe nie oceniają jakości książek, które wprowadzają na rynek. Znaczy to tylko tyle, że po prostu skoro pisarz płaci takiej firmie za wydanie książki, to firma bierze od niego kasę, drukuje te książki, wprowadza na rynek, zarabia na tym i po prostu tyle. Więcej ich nic nie obchodzi. Nie obchodzi ich to, czy pisarz zarobi na tych książkach, czy czytelnicy wyniosą jakąś wartość z tych książek. To jest po prostu czysty biznes, czysta realizacja usługi, tak jakbyśmy poszli do drukarni i poprosili drukarnię o wydrukowanie naszego dzieła. Na takiej zasadzie to działa. Drugi powód jest taki, że często też osoby, które nie mogą się przebić przez wydawnictwa, wydawnictwa odrzucają ich dzieła, decydują się na self-publishing właśnie, żeby mimo wszystko wprowadzić tą książkę na rynek, a książka na przykład nie przechodzi przez wydawnictwa, dlatego że nie jest wartościowa, nie jest na przykład ten styl tej książki jakiś taki ciekawy, jest też dużo błędów, albo po prostu też poziom warsztatu pisarskiego jest po prostu niski. Część osób uważa, że skoro książki nie przechodzą przez redakcję, nie przechodzą przez wydawnictwa, to nie powinny ukazać się na rynku. Myślę, że tak jednostronnie negatywnie nie możemy oceniać self-publishingu. Dobre propozycje często nie przechodzą u wydawców, dlatego że nie mieszczą się w portfolio wydawnictwa albo też na etapie oceny tej propozycji wydawca nie doszacuje jej wartości. Pamiętaj, że dla wydawcy wydawanie książek to jest po prostu biznes i jeżeli nie widzi potencjału zarobku w danej książce, w danej pozycji, albo w kolejnych pozycjach autora, czy ze współpracy z autorem, to nie chce podejmować takiego ryzyka biznesowego. Wiemy, że rynek książki jest trudny, spada czytelnictwo, wiele osób też, załóżmy, zamiast kupować książki, to gdzieś je ściąga z nielegalnych źródeł, więc tutaj tak naprawdę wydawca też musi oszacować, czy jemu współpraca z danym autorem, wydanie danej powieści się opłaci. Dlatego też wiele osób decyduje się na self-publishing, żeby po prostu szybciej wprowadzić swoją pozycję na rynek, żeby szybciej podzielić się swoją twórczością z czytelnikami. Niekoniecznie właśnie oznacza to, że chce wprowadzić za wszelką cenę słabą książkę, słabej jakości powieść, natomiast często to jest po prostu świadoma decyzja pisarza, żeby nie musieć czekać na odpowiedzi wydawnictwa albo po kolejnej negatywnej odpowiedzi nie musieć gdzieś się znowu przepychać z propozycją wydawniczą u kolejnych wydawców. Dobrze. Załóżmy, że zdecydowałeś, że wydasz książkę z wydawnictwem. Kolejny etap procesu wydania powieści to przygotowanie propozycji wydawniczej. Jest to nic innego jak wysłanie wydawcy swojego pliku z książką oraz innymi informacjami, których od Ciebie oczekuje. Koniecznie sprawdź na stronie kontaktowej wydawcy, jakiej propozycji od Ciebie oczekuje. Czy chce pełną wersję książki w pliku PDF, może w pliku DOC, czy chce na przykład wybrane 50 stron Twojej powieści. I tutaj mam dla Ciebie taką małą podpowiedź. Koniecznie przygotuj sobie Excela, w którym będziesz spisywał nazwy wydawnictw, do których wysłałeś propozycję wydawniczą wraz z datą, kiedy poszedł do nich mail oraz z informacją, czy dostałeś już od nich maila zwrotnego. To ułatwi Ci po prostu zarządzanie tym procesem wysyłania książki do wydawnictw oraz w przypadku wydawania kolejnych powieści i chęci zawarcia współpracy z nowym wydawnictwem podpowie Ci, kto udzielił Ci wcześniej odpowiedzi, jaka to była odpowiedź, też czy ta propozycja wydania książki była zadowalająca, bądź też nie. Po wysłaniu propozycji wydawniczej czeka nas najmniej przyjemny etap, czyli oczekiwanie na odpowiedź od wydawcy. I to nie byle jaką odpowiedź, odpowiedź pozytywną. Gdy ją już uzyskasz, na pewno będziesz w niebo wzięty. I teraz przychodzi czas na formalności. Pierwsza kwestia, o której będzie chciał rozmawiać z Tobą wydawca, to model finansowania książki. I tutaj mamy tak naprawdę trzy rozwiązania. Wydanie książki z poniesieniem 100% kosztów przez wydawcę, współfinansowanie z Twoim udziałem lub poniesienie 100% kosztów przez Ciebie, przez autora książki. Każdy model ma swoje wady i zalety i porządne wydawnictwa, te, które wierzą w Twoją książkę, które wierzą w to, że Twoja książka będzie stanowiła prawdziwą wartość na rynku książki, z której czytelnicy wyciągną coś dla siebie, Po prostu biorą na siebie całość kosztów, ty nie musisz dokładać nic do tego interesu, że tak powiem. Natomiast w tym przypadku prowizja autorska jest najniższa ze wszystkich trzech modeli, no bo tak jak już wcześniej wspomniałam, tutaj wydawca ponosi większe ryzyko biznesowe, więc wtedy też chce uzyskać większy przychód ze sprzedaży. W tym takim pośrednim modelu tutaj często jest podzielony udział kosztów, czyli załóżmy na przykład autor ponosi 30% kosztów, wydawca ponosi 70% kosztów i ta prowizja też się jakoś tak równomiernie rozkłada. Model wydania książki ze współfinansowaniem autora jest często proponowany debiutantom i wtedy wydawnictwa uzasadniają tą decyzję tak, że skoro mamy nieznane nazwisko, nie mamy znanego brandu, dopiero wkraczamy na rynek książki, to tutaj część ryzyka finansowego chcą na nas przerzucić. To jest jak najbardziej okej w tym przypadku. Natomiast na rynku funkcjonuje też wiele pseudowydawnictw, które próbują zarobić na takim początkującym autorze, czyli obiecują złote góry. Tutaj mówią, że te koszty są naprawdę wysokie i wtedy proponują ten udział w kosztach też bardzo wysoki, więc w takim przypadku najlepiej poproś o kosztorys, żeby też jakby sprawdzić, czy te koszty są realne, czy tutaj wydawnictwo nie chce na tobie dodatkowo zarobić, a samo tak naprawdę nie będzie ponosiło żadnego udziału w kosztach w produkcji twojej książki. Kilka takich wydawnictw jest znanych na rynku. Łatwo można oszacować, że załóżmy, jeżeli proponują nakład 5000 za jakąś tam określoną kwotę, można sobie tutaj koszty na daną książkę oszacować, sprawdzić, jaka jest cena okładkowa i czy to w ogóle ma realną szansę się spłacić, opłacić, czy dla Ciebie w ogóle to będzie opłacalne. Więc przed takimi wydawnictwami Cię ostrzegam. I ostatni model wydania książki, czyli wydanie książki własnym nakładem, jest bardzo podobne do self-publishingu. Po prostu Ty jako pisarz pokrywasz 100% kosztu produkcji książki, masz wtedy najwyższą prowizję autorską z tych trzech modeli i tak naprawdę na Ciebie jest przerzucone dosyć spore ryzyko biznesowe powodzenia tego projektu. W temacie tych modeli finansowania książki chciałabym wspomnieć jeszcze o prawach autorskich. Jeżeli wydawca ponosi 100% kosztów wydania książki, wtedy w umowie wydawniczej zawarte jest wyłączne prawo wydania książki. Oznacza to tylko tyle, że podczas trwania umowy z danym wydawcą nie będziesz mógł wydać tej książki w innym wydawnictwie. W momencie, kiedy ty ponosisz część kosztów wydania książki, wydawca najczęściej proponuje niewyłączne prawo do wydania książki, czyli oznacza to, że w momencie trwania umowy z tym wydawcą będziesz mógł wydać tą samą książkę u innego wydawcy. To jest taka opcja bardziej elastyczna, czasami pozwala nam na przykład na wydanie książki drukowanej u jednego wydawcy, e-booka u drugiego, a na przykład audiobooka u trzeciego. Warto się tymi prawami autorskimi też oczywiście zainteresować, aby wiedzieć, czy w okresie trwania umowy możemy wydać nasze dzieło u innego wydawcy.
Po ustaleniu kwestii modelu finansowania książki przychodzi czas na analizę umowy wydawniczej. Na co należy zwrócić uwagę? Przede wszystkim sprawdź, jaka będzie prowizja autorska, jaka będzie jej wysokość oraz od jakiej ceny będzie ustalana. Czy od ceny zbytu netto, czyli ceny, po której wydawca sprzedaje Twoją książkę księgarniom i dystrybutorom, czy od ceny okładkowej. Zwróć również uwagę, kiedy otrzymasz wynagrodzenie, kiedy będziesz otrzymywać raporty, z jaką częstotliwością i kiedy będą wypłacane pieniądze za sprzedane egzemplarze książki. To, co dla mnie było istotne, to również to, czy muszę akceptować wszystkie poprawki redaktora i korektora i co się dzieje, kiedy tych poprawek nie będę chciała zaakceptować, czy wydawca może w tym przypadku rozwiązać umowę. Istotne jest również to, kto ustala cenę oraz nakład książki oraz kiedy książka ukaże się na rynku. Wydawca powinien wpisać przynajmniej taki orientacyjny czas trwania tego procesu wydawniczego, kiedy książka powinna się pojawić właśnie w księgarniach czy w sklepach internetowych i co się dzieje w momencie, kiedy wydawca się nie wywiąże z tego zapisu. Czy ty możesz ubiegać się o jakieś odszkodowanie, a może czy możesz rozwiązać całą umowę i też ubiegać się o odszkodowanie. Także taką kwestię również przeanalizuj. Dosyć ważny punkt to również to, co się dzieje w momencie zakończenia współpracy. Czy umowa jest podpisywana na czas nieokreślony, czy na przykład na czas 5 lat i potem jest automatycznie przedłużana. Tutaj warto zwrócić uwagę, czy masz możliwość wypowiedzenia tej umowy wcześniej, czy jest jakiś okres wypowiedzenia dla każdej ze stron, dlatego że jeżeli będziesz chciał podpisać umowę z nowym wydawnictwem, to takie kwestie też będą dla Ciebie bardzo, bardzo istotne. Często też wydawca wpisuje do umowy takie zapisy dotyczące wykorzystania Twojego wizerunku w ramach procesu wydawniczego. Najczęściej dotyczy to tego, żeby po prostu mógł w swoich mediach społecznościowych podawać Twoje imię i nazwisko, publikować Twoje zdjęcie, przekazywać też informacje o Tobie mediom i umieścić na przykład też zdjęcie i notę biograficzną na okładce książki. Umowa wydawnicza, którą zaproponuje Ci wydawca, to jest tak naprawdę pewna propozycja współpracy między Tobą a wydawcą. Większość tych warunków będzie nienegocjowalna, więc raczej nie uda Ci się pewnych kwestii tutaj przenegocjować, szczególnie jeśli jesteś debiutantem i to jest Twoje spełnienie marzeń, żeby Twoja książka pokazała się na rynku. Natomiast można spróbować negocjować pewne zapisy, można spróbować wprowadzać pewne poprawki. Na pewno warto jest zadawać pytania wydawcy, żeby pewne rzeczy doprecyzował. Ja miałam do czynienia z dwoma umowami wydawniczymi, czasami też się zdarzają po prostu takie babole w tych umowach, więc warto wszystko dokładnie przeczytać i w momencie podpisywania umowy koniecznie sprawdź swoje dane, dane też kontaktowe, adres korespondencyjny, dlatego że później wydawca będzie przesyłać różne rozliczenia czy różne dokumenty i żeby to wszystko po prostu trafiało w odpowiednie miejsce, żeby nic Cię po prostu też nie ominęło. Na etapie podpisywania umowy wydawniczej wydawca na pewno zapyta Cię o to, czy chcesz wydać książkę pod własnym imieniem i nazwiskiem, czy pod pseudonimem. Każda z tych opcji ma swoje plusy i minusy, które omówimy w osobnym odcinku, natomiast w umowie wydawniczej taka informacja się z pewnością pojawi, żeby po prostu wydawca wiedział, czy na okładce wpisać Twoje imię, nazwisko, czy jakiś pseudonim, który sobie wymyślisz. Po podpisaniu umowy wydawniczej czeka nas już taki czysto techniczny proces wydania książki, czyli korekta, redakcja, projekt okładki, wszystkie takie kwestie organizacyjne związane z podesłaniem noty biograficznej, zdjęcia, skład itd., itd. Nieprzyjemne etapy to jest na pewno korekta i redakcja, kiedy tekst trafia do osoby, która magluje go pod kątem językowym, stylistycznym, czasami też logicznym. Należy wprowadzić poprawki, czasami też poprawki w fabule, jeżeli tutaj redaktor zwróci uwagę, że lepiej byłoby coś pozmieniać. Czasami też książka jest obcinana, w sensie są usuwane zbędne fragmenty. Także dla niektórych może być to dosyć ciężki etap, tak jak był dla mnie. Natomiast warto podejść do niego z pozytywnym nastawieniem, nastawić się też na mocny feedback i po prostu wyciągać tutaj informacje o błędach, które popełniamy i starać się uczyć właśnie na własnych błędach. Jeżeli chodzi o etap związany z pracą nad okładką, to tutaj tak naprawdę wydawca współpracuje z własnym grafikiem. Rzadko kiedy mamy możliwość współpracy bezpośrednio z grafikiem i wydawca ewentualnie co może podsyłać nam propozycje grafik, pytać o nasze uwagi, nie zawsze te uwagi zostaną uwzględnione. Ja na przykład bardzo mocno zwracałam uwagę na to, żeby nazwisko było dobrze wyeksponowane na okładce. Wiadomo, imiona się powtarzają, tytułów czytelnicy nie pamiętają, natomiast unikalne nazwiska, tak jak moje, mogą stanowić po prostu rodzaj brandu osobistego i przyciągać czytelników do kolejnych powieści, więc zabiegałam o to, żeby po prostu nazwisko było czytelne, w czytelny sposób zaprezentowane na okładce. W ramach procesu wydawniczego czekają na nas również działania promocyjne, które powinien zapewniać wydawca. Przede wszystkim jest to współpraca z vlogerami książkowymi, z blogerami książkowymi, z recenzentami. Wydawca bardzo często wysyła do takich osób egzemplarze recenzenckie i już przed premierą pojawiają się pierwsze opinie, pierwsze recenzje, które mają przyciągnąć czytelników i które mają też jakby wzbudzić zainteresowanie naszą pozycją na rynku książki. Inne działania to są też działania związane ze spotkaniami autorskimi oraz też publikacja informacji w mediach społecznościowych. Najczęściej są to media wydawcy, czyli Facebook, Instagram, strona internetowa. Książka też powinna trafić do takiego portalu jak Lubimy Czytać, gdzie też jest bardzo silna społeczność czytelników i gdzie ta książka też ma okazję być oceniona. Działania promocyjne to również też wystawianie naszych książek na targach książki lub też lokowanie naszej książki na półkach w księgarniach, na przykład w Empiku lub innych topowych księgarniach. Natomiast wątpię, żeby takie działania były oferowane debiutującym autorom, bo to są już dosyć takie kosztowne sprawy.
Część wydawców rozsyła również komunikaty prasowe do dziennikarzy i redakcji lokalnych gazet, dzięki czemu też tutaj jakby zwiększa szansę na dotarcie do i lokalnej społeczności, i też po prostu do tradycyjnych mediów. I w ramach tych komunikatów prasowych czasami otwierają się nowe możliwości do promocji, do współpracy. Na przykład dziennikarze są zainteresowani przeprowadzeniem wywiadu z autorem, także tutaj też jest pole do promocji. Z innych takich form promocji to również są live'y i różnego rodzaju działania w mediach społecznościowych. Warto, żebyś też samodzielnie prowadził działania marketingowe, czyli po prostu poinformował na Facebooku, że wydałeś książkę, możesz założyć fanpage, tak jak ja mam założony, i tutaj w ramach tego fanpage'a informować swoich fanów, co się u Ciebie dzieje, na jakim etapie procesu wydawniczego jest Twoja książka, też rzucać jakieś krótkie relacje na Instagrama, możesz też zaczepiać lokalnych dziennikarzy, proponować im przeprowadzenie z Tobą wywiadu, odezwać się też do radia. Mogą być tutaj różne pomysły, można też robić spotkania w bibliotekach. Powiem Ci, że dużo osób jest zainteresowanych po prostu też rozmową o tym, jak wygląda wydawanie książki, jak nam się udało wydać tą książkę i tak dalej, i tak dalej, więc każde takie spotkanie jest okazją do zainteresowania kolejnych osób naszą twórczością. Zwieńczeniem procesu wydawniczego jest premiera książki. Bardzo przyjemny moment, szczególnie dla debiutanta. W końcu Twoja książka ukazuje się na rynku, masz możliwość dotarcia ze swoją twórczością do wszystkich, kompletnie do wszystkich. Super! Oczywiście na tym etapie praca z Twoją książką się nie kończy. Tutaj jeszcze jest potrzebna promocja, reklama, żeby rozsławić Twoje dzieło, rozsławić Twoje nazwisko. Natomiast formalnie proces wydawniczy kończy się na etapie premiery. Później już zajmujemy się innymi procesami, czyli rozliczenia z wydawcą, poszukiwanie sposobów na zwiększenie sprzedaży czy pracę nad nową książką. Ile może trwać wydanie książki? Trudno na to pytanie odpowiedzieć jednoznacznie, dlatego że tutaj jest dużo zmiennych na każdym etapie procesu wydawniczego, a największą zmienną moim zdaniem jest to, kiedy uda Ci się pozyskać wydawcę. Jeżeli pozyskasz go bardzo szybko, to później poszczególne etapy powinny już iść w miarę sprawnie. Natomiast jeżeli będziesz długo pozyskiwać wydawcę, nie będziesz mógł znaleźć tego wydawcy, no to cały proces się po prostu wydłuży. W przypadku Oddechu Śmierci wyglądało to mniej więcej tak, że poszukiwanie wydawcy zajęło mi 5 miesięcy, następnie podpisanie umowy to było około 2 tygodnie, dogranie tych wszystkich kwestii prawnych. No i następnie właściwy proces wydawniczy zajął około 4,5 miesiąca, czyli można powiedzieć, że cały proces wydania książki zajął około 10 miesięcy. W przypadku Pogranicznika wydaje mi się, że ten proces właściwy Nieco był dłuższy niż w przypadku Oddechu Śmierci, dlatego że wydawnictwo, jak zaakceptowało moją propozycję wydawniczą, to już miało ułożony plan chyba na cały rok wydawniczy, więc książka musiała odleżeć swoje miejsce w kolejce, zanim ukazała się na rynku. W momencie, kiedy pozyskamy wydawcę, to tak naprawdę czujemy taką ulgę w tym całym procesie wydawniczym, bo tutaj już wiemy, że mamy zaklepane pojawienie się naszej książki na rynku i tak naprawdę te wszystkie poszczególne kwestie będą szły swoim torem w odpowiednim czasie. Czy trudno wydać własną książkę? Czy to jest proces skomplikowany i trudny? Na pewno znalezienie wydawcy jest trudne, szczególnie kiedy jesteśmy początkującym, debiutującym autorem, kiedy mamy nieznane nazwisko, to tak, to jest bardzo trudne. Trzeba się naczekać na odpowiedź od wydawnictwa. Wiele wydawnictw w ogóle nie udziela nawet negatywnej odpowiedzi. Czasami trzeba wylać wiele łez, kiedy dostajemy negatywne odpowiedzi, także to jest dosyć trudne. To jest dosyć trudne i wymaga wytrwałości. Natomiast kolejne etapy to tak naprawdę dla mnie takim etapem dosyć emocjonalnym była korekta i redakcja. Natomiast inne kwestie to są już takie bardziej techniczne i tutaj też nie mamy dużo pola do wyboru w takim sensie, że nad okładką mocno nie możemy popracować. Jeżeli wydawca się uprze nad daną okładką, która nam się nie podoba, to raczej nie będziemy mieli możliwości wpłynąć na jego zdanie. Te kwestie gdzieś tam przechodzą obok nas. Czasami nieco takimi trudnymi etapami mogą być spotkania z czytelnikami, jeżeli nie lubisz występować przed publicznością i opowiadać o swojej twórczości albo o sobie. Natomiast raczej gdzieś na początku tej kariery pisarskiej nie będzie tego dużo, nie będą to takie intensywne działania związane z procesem wydawania książki. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się czegoś więcej, na co należy zwrócić uwagę na poszczególnych etapach, zapraszam Cię do kontaktu. Napisz wiadomość, chętnie odpowiem na Twoje pytania. Dodatkowo zachęcam Cię również do zajrzenia na mojego bloga Born to Create, gdzie opisałam bardzo kompleksowo cały proces wydawania książki. Link do artykułu znajdziesz w opisie podcastu. Zapraszam, możesz sobie jeszcze raz odświeżyć wiedzę z tego podcastu i dodatkowo też załączyłam w poszczególnych sekcjach linki do innych artykułów, które mocniej omawiają dane kwestie, czyli na przykład kwestie związane z pseudonimem, czy pisać pod pseudonimem, albo na przykład kwestie związane z rozliczeniami z wydawcą. Serdecznie dziękuję, że dotrwałeś do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać interesujące informacje i serdecznie zapraszam Cię do słuchania kolejnych odcinków podcastu Didaskalia Joanny Bagrij. Na razie, cześć!